Cześć, jestem Karol Zimnoch z hipoteka bez tajemnic kropka p l. Opowiem Ci dzisiaj, dlaczego moi klienci nie otrzymali kredytu. I to jest powód, dla którego zarówno ja, jak i inni eksperci kredytowi bardzo często nie zgadzamy się na to, żeby złożyć wniosek kredytowy tylko do jednego banku. Tak? Czyli jeżeli przychodzi do mnie klient z pomysłem, że złóżmy wniosek kredytowy do jednego banku, wszystko jest ok ze zdolnością, super scoring, super big, złóżmy do jednego banku, nie ma sensu do, do wielu, bo klientowi się nie chce, to nie i tak proponuję, złóżmy do kilku banków, no dwóch, najlepiej do trzech banków. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ właśnie wydarzyła się ta historia, którą Ci zaraz opowiem. Słuchajcie, składałem z klientami wniosek o kredyt na zakup mieszkania z rynku wtórnego. Klienci mieli całkiem spory wkład własny, ale też, uwaga, całkiem spory zadatek. trzydzieści tysięcy złotych zadatków płacili na początku. Więc ryzyko na transakcji było całkiem spore. Wszystko się wydawało, że będzie ok, zdolność kredytowa była potwierdzona, stabilne zatrudnienie, jeżeli chodzi o historię kredytową, to była super u klientów, natomiast dwa banki z trzech wydały decyzję kredytową negatywną. Nie mogę tutaj powiedzieć, jakie to były banki, natomiast dwa, słuchajcie, z trzech wydały decyzję kredytową negatywną. Co się wydarzyło? Banki, jeżeli czegoś nie chcą powiedzieć oficjalnie, no to zazwyczaj informują klienta, tak mają obowiązek poinformować klienta o przyczynie decyzji negatywnej, na przykład z powodu zbyt wysokiego ryzyka banku albo z powodu wewnętrznych regulacji banku, no i dzięki temu bank już nie musi opowiadać, czy nie musi pisać klientowi, jaki był faktyczny powód. Natomiast oczywiście kanałami nieformalnymi, że tak powiem, dowiedziałem się, co się wydarzyło. Okazało się, słuchajcie, że pracodawca klientki miał, tak, to było dwóch klientów, więc pracodawca klientki miał zadłużenia w tych dwóch bankach, w których nie uzyskaliśmy kredytu, czy dostaliśmy decyzję kredytową negatywną. Miał te zadłużenia i uwaga, przestał je spłacać. I teraz analityk z tego banku, który wydał, czy z tych banków, które analitycy, którzy nam wydali decyzje kredytowe negatywne, nie mogli tak naprawdę podjąć innej decyzji, ponieważ uznali, że pracodawca chyli się ku upadkowi, w związku z tym, jak możemy mówić o stabilności zatrudnienia. Słuchajcie, to był powód, którego nie byliśmy w stanie tak naprawdę przewidzieć. I dwa banki z trzech wydały nam decyzję kredytową negatywną, na szczęście trzeci dał decyzję kredytową pozytywną. Tak, i dzięki temu, że byliśmy zabezpieczeni na tej trzeciej ofercie, mimo że ona nie była najtańsza, tak naprawdę ten jeden bank był um, najtańszy, tak, który nam wydał decyzję kredytową, drugi, tą negatywną, drugi, który wydał decyzję kredytową negatywną, był najdroższy, ten był akurat średni. Natomiast był najbardziej elastyczny i uwaga, nie miał żadnej relacji z tym konkretnym pracodawcą. Co jest istotne, dla klientki to w ogóle nie był problem, że pracodawca miał problemy finansowe, że tak powiem. Dlaczego? Bo ona miała już nagraną inną pracę. Tak, znaczy chodziło o to, żeby dostać kredyt, no i przejść od razu do innego, do innego pracodawcy, więc dla klientki to nie był w ogóle żaden temat. Natomiast co by się stało, gdyby dostała decyzję negatywną w trzech bankach, tak? Albo gdybyśmy złożyli tylko do jednego banku i dostali decyzję negatywną, no mogłoby się okazać, że klienci straciliby zadatek, który wpłacili te trzydzieści tysięcy złotych na zakup tego mieszkania. Dlatego warto zawsze się zabezpieczyć przynajmniej kilkoma bankami. Jeżeli chcesz sprawdzić swoją zdolność kredytową, to zapraszam. Poniżej znajdziesz link do formularza zdolności kredytowej, o ile jeszcze nie sprawdzaliśmy Twojej zdolności kredytowej. Natomiast też zapraszam Ciebie na konsultacje kredytowe, na których indywidualnie omówimy Twoją zdolność kredytową, zastanowimy, co zrobić, żeby ona była wyższa, porozmawiamy o wszystkich ryzykach, tak, które występują na Twoim kredycie, O tych, które da się przewidzieć, oraz zapraszam do naszego porównania banków, tak, czyli możesz u nas zamówić symulację z różnych banków, żeby sprawdzić, która oferta jest lepsza, która gorsza, a na konsultacjach jesteśmy w stanie tę symulację omówić, tak powiedzieć, które koszty z czego wynikają, które są konieczne, które są zbędne, co możemy zrobić, żeby ten kredyt był tańszy i oczywiście opowiemy Ci, jak wygląda cały proces kredytowy. Uwaga, konsultacje są przede wszystkim bezpłatne. Także jeżeli masz taką potrzebę, zapraszamy do konsultacji i pozdrawiam serdecznie.